Jeszcze przeczytam list od Oliwierka kochanego. Dzień dobry, panie Wojciechu i Krzysztofie. Serdecznie was pozdrawiam. Życzę wam zdrowych i wesołych świąt, pogodnych świąt Bożego Narodzenia. Przesyłam wam światełka, aby umilili wam świąteczną atmosferę oraz zegar świąteczny, żeby odliczał czas do pojawienia się gwiazdy betlejemskiej i narodzin Pana Jezusa. Maślanka Boża jest dla Krzysia i Misia, żeby szybko wracał do zdrowia. Dziękuję Wojtkowi za fachową opiekę nad Krzysztofem. Gorąco pozdrawiam. Proszę o pozdrowienia i błogosławieństwo dla mnie i mojej rodziny. Pozdrawiam, Oliver. Niech Bóg Wszechmogący Cię błogosławi. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ciebie i Twoją rodzinkę. Szczęść Boże dla Ciebie, dla Twojej rodzinki całej. Ja i Wojtek.